Tyle pieniędzy do wygrania, kochani, nawet 10 tysięcy złotych. Serdecznie zapraszam do zagadki tygodnia. Zerknijcie, jest już ta zagadka. Zagadka przedstawiająca bardzo dużo kwiatów, bo widzę ich na ekranie 50. Twoim zadaniem jest znaleźć, który kwiatek w sposób bardzo delikatny różni się od reszty. Bo na pewno tutaj na planszy jest jeden kwiatek z różnicą, a pozostałych 49 jest identycznych. Na minutę powiększam zagadkę. Zerknijcie, jest zagadka zwiększona, ale tylko na minutkę. Proszę Państwa, trzeba wytężyć wzrok. Wytężamy, wytężamy i szukamy, który kwiatek jest inny. Jeden kwiatek zawiera różnicę, z tym, że ta różnica nie jest od razu widoczna, bo to nie chodzi o to, że coś jest w innym kolorze. To nie chodzi o to, że coś zostało zabrane, bo to by wtedy nie było tyle pieniędzy do wygrania. Tutaj, w tej zagadce jest coś tylko tak dyskretnie zmienione, jeżeli chodzi o ułożenie. Jeżeli ktoś z Was już widzi, to zapraszam. Oj, wątpię, że ktoś to widzi tak szybko. No, czekamy. 75480, SMS o treści znam. Przyjrzyjmy się, popatrzmy, zerknijmy. Nawet 10 tysięcy. Słuchajcie, do tej osoby, która wyśle SMS-a, ja mogę oddzwonić. No ciekawy jestem, czy ktoś z Państwa już dał radę. Zwróćcie uwagę na to, co jest w dolnej części obrazków. Tyle zdradzę. Dół obrazka. Dół obrazka to jest to, co analizujemy. Bo widzicie, w górnej części są kwiaty, a w dolnej części tych obrazków są te liście. I te liście mają znaczenie. Pora roku jest jaka jest, liście spadają z drzew. Wiecie Państwo, widzicie to. A tutaj w tej zagadce liście mają znaczenie. Liście mają znaczenie. Dobrze, 3 minutki ja proszę. Nie mamy. Patrzcie Państwo, mamma mia, 2:30 i już ruszyło, czyli zapraszam serdecznie. Wysyłamy SMS-a, kto już ma odpowiedź, to proszę działać. 75480, SMS o treści znam, nawet 10 tysięcy.
Wow!
Ciekawa zagadka. <clears throat> Liście spadają z drzew. To Państwo dostrzegacie. Tutaj liście też mają znaczenie. Jak ktoś się dobrze przyjrzy liściom, ma szansę zdobyć nawet 10 tysięcy.
Oh la la!
Czekam na SMS-a. Kochani, ja jestem znienacka. Nikt się nie spodziewał, że ja teraz będę, więc tym bardziej proszę śmiało wykorzystać okazję.
No dobrze.
Ja myślę, że ludzie chyba nie widzą. To nie jest tak łatwo dolecieć wzrokiem akurat na ten punkt na ekranie, słuchajcie. Półtorej minuty. No nie jest łatwo, nie jest lekko. Wiecie Państwo, jak to jest. Życie to nie bajka. <laughs> Ale można te 10 tysięcy wygrać za udzielenie prawidłowej odpowiedzi na antenie. No ciekawy jestem, czy ktoś z Państwa dał radę, czy ktoś wytężył wzrok. Czekam na SMS-a. 75480, SMS o treści znam. Nawet 10 tysięcy. Dla kogo kasa?
Szybciutko, szybciutko.
No ciekawe. Czy to będzie osoba z północy Polski, czy ktoś z południa, czy ktoś ze Śląska, czy ktoś z Podkarpacia? Słuchajcie, szybciutko. Kto dał radę? Piszesz SMS-a znam, wysyłasz na numer 75480. Trudna zagadka, trudny konkurs, bo tylko jeden obrazek, a 49 identycznych, ostatnie sekundy. Chyba nie widzą ludzie. Chyba Państwo nie dostrzegliście tego. Chyba że się mylę. Sekundy. Jeżeli masz, to teraz. Teraz ostatni dzwonek. Uwaga, 75480, SMS znam. No dobrze, słuchajcie, zgłoszenia teraz są brane pod uwagę. My tę zagadkę rozstrzygniemy w programie Zagadkowy Weekend. Regulamin Zagadki Tygodnia na polonia1.tv. Dziękuję.